Proszę Państwa, po raz drugi przyjechaliśmy na stok Laworta koło Ustrzyk Dolnych. Jak widzimy, piękny stok, ubity śnieg i po raz drugi jest on zamknięty, mimo że według rozpiski na stronie internetowej powinien być czynny do godziny dwudziestej.
Tak.
Ładny śnieżek, ładnie oświetlony.
Tak, proszę. By jeszcze można tu spokojnie pojeździć.
Tak jest, ale se kurna nie pojeździmy, gdyż jest zamknięty.
Proszę.
Ale może sobie się przejdziemy na samą górę i zjedziemy na
Górkę.
Jabłuszku.
jabłuszku.
To możemy zrobić.
Tylko nie mamy jabłuszka nawet.
Jabłuszko gdzieś tam trzeba góry, na pewno.
Zjedziemy na dętce od
O!
A to jest najlepsze, zobaczcie, knajpa jest
traktora.
Czy ludzie oglądaliście Hobbita?
czynna.
Walka Pięciu Królestw? Ja też nie, zapewne może oglądaliście. Ale to wygląda jak ta góra, a tam skarb jest. To chodźcie, idziemy.
Idziemy, idziemy.
Idziemy na górę.
Wesoło, wesoło, do przodu.
Nie do boju!
Idziemy.
<laughs>
To jest ten, nie. You shall not pass. <laughs> Te hobbity.
Ale wiecie co? Jednak może zjedzmy najpierw.
Idziemy zjeść.
Tak jest. To idziemy do tej karczmy.
Tu jest otwarte, panowie, idziemy tu?
No to chodźcie, idziemy.
Tak jest.
Już nie przyjechali.
Chodźcie, przejdziemy sobie pod wyciągiem, jak to fajnie. Ho, ho. O.
Pies jest jakiś zapach.
Trzeba.
Ale żeby kurde nie było drogo.
Aż jak fajnie. Wyłączony. Wyłączony.